Proszę Państwa, coś Państwu pokażę. To jest nadleśnictwo Sarbia w Wielkopolsce koło miasta Czarnków. Tak wycina się na potęgę polskie lasy. Proszę zobaczyć. To wycięli w ciągu 2 tygodni. Takich przecinek tutaj w tym lesie jest parę. Mówię, to jest gospodarka rabunkowa, to można tak powiedzieć, dlatego, że te drzewo, które tu jest wycięte, ono nie idzie w polskie ręce, ono nie idzie do Polaków, bo ciężko jest takie drzewo w skupie kupić, a jak już jest, to horrendalne ceny ma. Proszę zobaczyć, co tu się wyprawia, co tu wyprawiają Wielkopolanie znani z gospodarności. To jest złodziejstwo, to jest czyste złodziejstwo. Tego drzewa w Polsce nie ma. Jeśli jest to drzewo, to płyty, tak jak Stejko, po prostu przerabia i wysyła to za granicę. Polacy jedynie mogą kupić ochłapy za ogromną cenę. Po prostu tu są ceny zaporowe dla Polaków. A proszę zobaczyć, co to jest. Tak robili zarządów PiSu, tak robią teraz zarządów koalicji. To jest złodziejstwo, jeszcze raz złodziejstwo. No i gdzie są ekolodzy? Gdzie są ci sławni ekolodzy? Gdzie są? Gdzie jest ten Zielony Ład? Gdzie?